No siema, witajcie widzowie, robię wyścig kolejny w temacie. Jeśli wam się spodobał ten odcinek, znaczy ten wyścig, daj suba, łapkę góry, dzwonek. Powtarzam, jeżeli wam się spodobał ten wyścig, daj suba, łapkę góry, dzwonek. Dobra, bez przedłużania zapraszam do oglądania. Powtarzam, bez przedłużania zapraszam do oglądania. No. No to tak. Piraci versus Wikingowie. Znaczy? Dobra. Jeżeli uważasz, że wygra piraci, no to dajesz mi łapkę w górę pod tym wyścigiem, czyli odcinkiem, no filmem. No i jeżeli wygra Wikingowie, no to dajesz mi suba. Dobra. Lecimy. Napisz w komentarzu, za kogo uważasz, że kto wygra, piraci czy Wikingowie. Napisz to w komentarzu, kto wygra. Kto wygra? Piraci czy Wikingowie? Napisz to w komentarzu. A teraz oglądam, kto wygra. Piraci versus Wikingowie. Zobaczymy, kto wygra. Piraci versus Wikingowie. Zobaczymy, kto wygra.
Ojej, oj, dobra. Okej. No to co, widzowie? Pierwsze miejsce to piraci, a drugie miejsce to wikingowie. Czyli piraci wygrają, no. No to dajesz mi łapkę w górę. No. Jeśli wam się spodobał ten wyścig, no to dajesz mi łapkę w górę. Powtarzam. Jeśli wam się spodobał ten wyścig, no to dajesz mi łapkę w górę. Powtarzam. Jeśli wam się spodobał ten odcinek, no znaczy ten wyścig, no to dajesz mi łapkę w górę. Powtarzam. Jeśli wam się spodobał ten wyścig, no to dajesz mi łapkę w górę. Powtarzam, jeśli wam się spodobał ten wyścig, no to dajesz mi łapkę w górę. Dobra, widzowie, nie zwracajcie na to uwagi, bo 5 razy to powiedziałem, więc nie piszcie komentarzy, nie pytajcie w komentarzu i nie zwracajcie na to uwagi. Dobra. No to co, widzowie, no to koniec naszego wyścigu, no odcinka. Jeśli wam się spodobał ten odcinek, czy ten. Jeśli wam się spodobał ten wyścig, no to dajesz mi łapkę w górę, no. No i napisz w komentarzu, jaki mam zrobić wyścig kolejny. Napisz to w komentarzu. O czym, czy o kim, no. O czym? No co? No. No, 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 no. No i to tyle. No cześć, do papa.